Cześć, z tej strony Scarlett, witam Was na moim kanale Scarlett i zapraszam Was na kolejny odcinek The Sims cztery, a dzisiejszy odcinek będzie challenge'em. Dosyć takim, że challenge'em, no w sumie jest to challenge, ponieważ bardzo, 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 bardzo dużo było wiadomości na temat tego, żebym zrobiła shell challenge. Jak wiecie albo i nie wiecie, ja jestem, no może nie fanką, ale bardzo lubiłam kiedyś oglądać Deligracy i to była moja ulubiona Simstuberka na Simstubie ogólnie. Zagranicznym, polskim, po prostu Deligracy była moją ulubienicą. I jakoś tak dzisiaj rano sobie siedziałam, przeglądałam sobie YouTube'a i wyskoczyło mi w powiadomieniach, że tam ona miała film, no i patrzę, że to był Shell Challenge, ale to nie był byle jaki Shell Challenge, ponieważ Deligracy próbowała stworzyć coś z bryły, którą stworzyła Lil Simsy. I mam nadzieję, że coś tak mówiła? Lil Simsy? To była Lil Simsy. Nie oglądam jej, więc nie wiem, jak coś nie bijcie. No, ale bardzo spodobał mi się ten shell, w sensie sam kształt tego budynku. Stwierdziłam, że on będzie dosyć takim fajnym wyzwaniem, więc postanowiłam, że i ja się z nim zmierzę i ja spróbuję coś z tego zrobić fajnego. Jak mi wyjdzie, zobaczycie na dzisiejszym odcinku. A jeśli chodzi o zasady, no to musimy to przemienić w cokolwiek chcemy. I one są proste, te zasady, ponieważ nie możemy zmieniać już istniejących ścian, możemy obracać ten obiekt, możemy przenosić ten obiekt, możemy dodawać jakieś tam fundamenty, zmieniać ściany na wyższe, możemy dodać platformy, ogrodzenia i wszystko, żeby ten budynek po prostu wyglądał. No i wiadomo, musimy i możemy sobie wydzierać tutaj pomieszczenia, czyli po prostu mamy zwykłą bryłę, zwykły kształt domu, który musimy zmienić w coś fajnego. Skoro ja mogę go sobie obracać i zmieniać, to ja się tak zastanawiam, która część będzie najlepsza na wejście do tego domu i powiedziałabym, że chyba zdecydowanie, no chciałam powiedzieć, że nie ta, ale możliwe, że jednak ta. <laughs> Dlatego, że nie, ta będzie lepsza. Tył będzie lepszy. Tak, tył będzie lepszy, więc lecimy z całym budynkiem, obrócimy go tak. E, zmienimy sobie go tak i wrzucimy sobie go tak. Wiecie czemu? Ponieważ ja już widzę, że zrobimy sobie na pewno tutaj podwyższenie do tego. E, bierzemy sobie teraz, hmm, tylko takie podwyższenie, czy robimy, po... nie, nie takie, nie robimy chyba fundamentów. Zrobimy to inaczej. Um... Dobra. Zmienimy sobie te ściany na wyższe i dodamy sobie do tego platformy. Tak, żeby inaczej. Zrobimy sobie tutaj takie schody na platformie, w sensie tak. Podwyższymy tę platformę na dwa i do tego sobie dodamy tu platformę, którą podwyższymy na jeden i z tego zrobimy schody do tego naszego Budynku. Ale myślę, że nawet byśmy mogli to zahaczyć o... Chociaż nie, tutaj wylejemy sobie zwykły beton. Ciekawe, co mi z tego wyjdzie w ogóle. Nie, nie robiłam, nie lubię robić na cudzych budynkach. Lubię sobie sama od początku do końca robić kształt domu, no ale no wyzwanie jest jakie jest, więc trzeba to ogarnąć. Dobra, to ja chyba teraz na przyspieszeniu zajmę się jakimiś takimi kosmetycznymi rzeczami, które mogę tutaj zrobić, bo pozwala mi na to wyzwanie.
Dobra, zastanawiacie się pewnie, co ja tutaj robię <laughs> I o co chodzi z domem i jak to się stało, że on już wygląda tak. Mam nadzieję, że wszystkie etapy, które robiłam, po prostu będziecie mieć na przyspieszeniu, ponieważ ja stwierdziłam, że nie ma sensu, żebym ja wam pokazywała po kolei, co się tutaj działo, no bo to zwyczajnie byłoby chyba nudne, nie wiem, mi się wydaje, że to jest nudne tak patrzeć po kolei, co ja klikam, a czego nie klikam. Ale przeniosłam się tutaj z kilku względów i takim chyba głównym, najważniejszym względem jest to, że zwyczajnie ten dom, kształt jaki zrobiłam, dużo bardziej pasuje mi do tego otoczenia i będzie mi się tu lepiej budowało, pomimo że na razie mamy tutaj takie stare budynki. A sprawa numer dwa jest taka, że cały czas szukam gdzieś miejsca, gdzie będę miała dobre oświetlenie i dosłownie nigdzie nie ma miejsca, gdzie bym miała dobre oświetlenie i czuję się z tym zirytowana i tak się zastanawiam, co z tym domem, jak sobie go obrócić, bo ja wiem, że wam się może to wydawać dziwne, ale ja naprawdę jestem typem osoby, która musi mieć dobre oświetlenie, jak buduję. Ja nie mogę budować domu w złym oświetleniu i chyba... No nie, no nie zrobię tego tak, bo to nie ma sensu. Nie wiem, na razie niech zostanie to w ten sposób. Tutaj będziemy mieć doświetloną akurat tę część, na której najmniej mi zależało, żeby była doświetlona, ale niech będzie. I tutaj sobie zrobimy już jeszcze kilka takich kosmetycznych rzeczy i będziemy powoli przechodzić już do następnych etapów naszej budowy. A następne etapy naszej budowy to przede wszystkim będzie chyba kontynuacja ogrodu, tak myślę. Ale tutaj jest ciemno. Elewacja zmieniona, dom prezentuje się tak. Mówiłam, że on nie będzie cały czarny. Chciałam na początku zrobić go super jasnym, ale potem sobie pomyślałam, że te właśnie drewniane detale będą dodawać takiego um, smaczku, bym powiedziała.
No po prostu będą spoko w tym budynku, więc tak bym to zostawiła. Zrobimy sobie na razie tutaj wszędzie ten czarny beton, bo on będzie najlepszy. I teraz taka sprawa, bo na pewno dużo osób będzie pytać, bo ja nie do końca jeszcze mam pomalowane tutaj te półścianki, ale ja z półściankami mam bardzo niefajny romans, że tak to nazwę. One mnie denerwują, dlatego że najczęściej, kiedy ja robię półścianki, już im wybiorę jakiś kolor, to one w trakcie budowy się, w sensie te elewacje im znikają. Więc ja na razie nie chcę im robić elewacji, bo uważam, że to jest bez sensu i zwyczajnie to no, nic mi nie da, tak szczerze powiedziawszy. Więc na razie im elewacji robić nie zamierzam. A co będzie później, zobaczymy. Czemu mi się skasywały tutaj te? O nie, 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 ładnie. Nieładnie, nieładnie, nieładnie. Tak, przede wszystkim to one powinny być tutaj. A tu nie mogę, bo tu cały czas dostaję powiadomienie, że i byłaby za nisko. No dobrze, no to będzie bez tej. Natomiast tu powoli zaczyna nabierać to kształtów. Jeszcze nie takich, jakie bym chciała. Cały czas tutaj kombinuję, słuchajcie, jeżeli chodzi o elewację. E, ponieważ tak na początku mówiłam Wam, że będą drewniane, ale to, co ja sobie na początku często wymyślam, nie do końca potem mi się sprawdza przy takiej faktycznej budowie, ponieważ wtedy patrzę na ten budynek i stwierdzam sobie, że to jednak nie to, jednak coś mi tutaj nie gra, coś mi tutaj nie pasuje i coś powinnam zmienić. I właśnie w tej chwili coś takiego poczułam, dlatego postanowiłam trochę się z tym pobawić i tam, gdzie mamy szarą elewację, taką czarną wręcz, mamy czarne okna, szarą mamy szare okna, tutaj, gdzie mamy jasną, zostawiłam te drewniane, ale myślę, że tutaj powinnam zrobić też takie jasno szare, żeby to wszystko ładnie mi się tutaj zgrywało kolorystycznie, bo jednak cały czas mnie to denerwowało, jednak cały czas mi to kuło w oczy, nie podobało mi się. Więc zostałam z tym właśnie ogarnięta tak w ten sposób. Jak to się będzie prezentowało w ciągu całego dnia do końca jeszcze nie wiem, będziemy tutaj obserwować i oglądać, a przede wszystkim ja chyba będę to obserwować i oglądać i zobaczę, co z tego <laughs> wyniknie. Myślę, że prezentuje się to mimo wszystko na razie całkiem ok. Jest to oczywiście, jak już Wam powiedziałam, albo nie wiem, czy to wytnę, czy nie, ale prawdopodobnie ten film będzie podzielony tak czy siak na odcinki, ponieważ jest to duża budowla, którą chcę zrobić po prostu ładnie i chcę, żeby to fajnie wyglądało i chcę, żebyście mogli sobie to potem pobrać i wiecie, nie było jakiegoś z tym większego problemu. Trochę może zrobię to w klimacie Billy'ego Joe, bo tak sobie teraz przypomniałam. Nie wiem, czy pamiętacie dom Billy'ego Joe, on miał takie fajne wysepki, na których były rośliny i tak sobie pomyślałam, że te wysepki mogłabym właśnie wykorzystać i zrobić coś takiego też tutaj, tylko muszę je znaleźć w debugu. Chodźcie tutaj, wyspy, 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 takie, o właśnie te. I w nich myślę, że posadzimy sobie rośliny i one będą tutaj stanowić taką część ozdobną tego. Ja myślę, że to będzie dobrze wyglądać, tylko oczywiście muszę je ładnie tutaj ustawić i, i dopasować. Na przykład te tu.
Myślę, że to będzie naprawdę całkiem, całkiem spoko się prezentować, jeśli chodzi o samo pasmo roślin. Może nawet zrobimy to tu. I kto by temu zabroni. He, jeżeli chodzi o ten dom, to w różnych porach dnia on oczywiście różnie się prezentuje. Czekajcie, chciałam wam noc pokazać. Różnie się prezentuje. Na razie jest tutaj tak ciemno, ale, ale, ale. Jeszcze te kominy, bo jednak one powinny chyba być. A właściwie one mi nie do końca tu akurat te pasują. Myślę cały czas nad dachem, bo cały czas w głowie mi się kręci, że ten jest tutaj lepszy i odpowiedni bardziej do tego budynku niż to, co było wcześniej. I myślę sobie, że to możemy wyciągnąć chyba. Chociaż nie, nie możemy. To musi tak wyglądać. A z tej strony mogę to wyciągnąć? Z tej strony. A nie, dobra, już jak jest z tej takie ścięte, to niech i tu będzie ścięte. Nie no, ja myślę, że się prezentuje na razie całkiem spoko. Oczywiście jest to dosyć e, specyficzny budynek, więc nie będziemy tutaj mieć nie wiadomo mm, jakich ozdób. No nie mogę tutaj nawalić tysiąca kwiatów, ale jakieś tam niektóre zieleniny zawsze będą spoko.
Kochani, zaczyna naprawdę mieć to ręce i nogi. Zaczyna mi się to podobać coraz bardziej. E, czyli idziemy w naprawdę dobrym kierunku, jeśli chodzi o budynki, jeśli to zaczyna mi się podobać. Bo jak wiecie, przed chwilą miałam takie... Niby mi się podobało, ale miałam takie mieszane uczucie. Ja nie lubię mieć mieszanych uczuć. Lubię, kiedy to po prostu um, jakoś tak lepiej wygląda. I teraz tak, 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 tak. No, no i teraz zaczyna mi się to coraz bardziej podobać. Wreszcie z tej bryły coś wytworzyło się takiego przeze mnie akceptowalnego, bo ja mam strasznego, jak wiecie, taką, taką straszną przypadłość, że dopóki ja w stu procentach nie czuję, że to jest to, co mogłam zrobić najlepszego z budynku, dopóty ja sobie nie przestanę oglądać, oglądać, nie przestanę sobie ogarniać bryły. Dlatego często osoby, które są u mnie na live, wiedzą, że ja potrafię dachy układać przez ileś tam czasu, nawet kilka godzin, no bo to jest dla mnie naprawdę ważne. Ja nie lubię grać w brzydkich budynkach, w sensie tak. No wiadomo, że to, co ja tutaj tworzę, nie do końca musi się wam podobać, ale mm, to musi być zgodne ze mną. Jeżeli to nie jest zgodne ze mną, no to zaczynam mieć, wiadomo, jakieś wątpliwości co do budynku. A kiedy już jest, no to nie ma najmniejszego problemu, jestem szczęśliwa. Teraz jedyne, co jeszcze chciałabym zrobić, to ogarnąć sobie takie kwestie właśnie związane z tymi jakimiś roślinami, żeby one mi tutaj nie przeszkadzały i żeby ładnie wyglądały i żeby mm, dodawały takiej ozdoby, ale przy okazji w środku, żebyśmy mieli taką wolną bryłę. No i e, ja się zajmę teraz wydzielaniem pomieszczeń. W środku mogę sobie zrobić, co mi się podoba, więc zrobię sobie tak. E, przynajmniej z tego, co czytałam według zasad. I tu na pewno będziemy mieć e, wiatrołap, e, który to wiatrołap musimy podwyższyć na razie tak, e, ale z tego, co wiem, on nie musi być Mm, znaczy nie musi być jakiś mega super też podwyższony, już też bez przesady. Ale o, w ten sposób byśmy to zrobili. Zrobilibyśmy sobie takie zejście, tutaj wejście, tutaj zejście, no żeby to w miarę wyglądało. Tutaj będziemy sobie pewnie układać jakieś rzeczy, w których umieścimy sobie mm, ciuchy i inne tego typu pierdoły, nie? Tutaj, to co tutaj mamy, ja bym przeznaczyła na taką piękną, otwartą jadalnię i może jakieś kanapy, więc z tego powodu w tym miejscu, które tu mamy, wydzieliłabym kuchnię. Ta kuchnia byłaby tak zamknięta i tutaj zabudowana w ten sposób. Także tu mielibyśmy wejście tędy do całego naszego budynku, a tutaj by się znajdowała ta nasza kuchnia, którą byśmy umieścili w tym miejscu. Ok. Tutaj też powinny być jakieś łazienki, inne tego typu rzeczy, może jakiś gabinet, bo to będzie duży dom, więc zrobiłabym to w ten sposób, że tu okna się dziwnie wydzielają, więc to powinno być takie jedno duże pomieszczenie. Tu możemy zrobić na przykład główną sypialnię. E, tutaj gdzieś machnę sobie schody. Schody na piętro. Piętro jest bardzo duże, więc nie muszę się tutaj za bardzo ograniczać, jeśli o to chodzi, więc super. E, zrobimy sobie schody, myślę, w tym miejscu. One będą trochę takie ukryte. No i te schody będą prowadziły tu na piętro, gdzie wydzielimy sobie znowu pomieszczenia. I one będą szły tak, że tu zrobię sobie łazienkę, tu myślę zrobię sobie jakąś sypialnię, tu zrobimy sobie kolejną sypialnię. I wiecie co? Tę sypialnię bym powiększyła o tyle. Taka jedna wielka, duża sypialnia, nie wiem, może dwójka purchlant będzie tutaj siedzieć. A tu byśmy sobie zrobili jeszcze, albo tu główną sypialnię, a tu na przykład sypialnię jakiegoś dziecka. Ona będzie chyba, z tego co kojarzę, um, mieć przeszklony sufit. Nie, dobry sufit, normalny sufit. Ok, więc tu możemy zrobić sypialnię dziecka, tu możemy zrobić łazienkę, tu możemy zrobić na przykład główną sypialnię. Lecimy dalej. Tu bym zrobiła gabinet na przykład, albo jeszcze jedną sypialnię, żeby była sypialnia dla dwójki dzieci i sypialnia główna i właśnie ten przedpokój z łazienką, którą możemy sobie przecież powiększyć, tu nie ma problemu, może być większa, bo tu wejdą, tu wejdą, tu przejdą, tu przejdą, tu przejdą, więc to mamy wydzielone. I tak mniej więcej by się prezentowała część pierwsza, czyli bryła, jeśli chodzi o ten dom, bo myślę, że kwestie takie jak umeblowanie i ogród byśmy zrobili sobie chyba potem, bo jak mówię, nie chcę, żeby ten film trwał nie wiadomo ile, a też nie chcę robić tego domu na szybko, bo ja jasne, mogłabym zrobić tak, żeby ten dom dokończyć w ciągu jednego odcinka i żeby cały był już, wiecie, super i żebyście mogli sobie go oglądać, tylko z drugiej strony, czy on by wyszedł ładnie? Nie sądzę właśnie. Nie wiem, kiedy pojawi się kontynuacja, albo za tydzień, albo troszkę wcześniej, bo to w zależności, bo chciałabym ten dom dość szybko skończyć i dość szybko wam pokazać efekty mojego Shell Challenge. I tyle.
Myślę, jak na dzisiaj. Świetle jeszcze Wam pokażę. Jeszcze tutaj prawdopodobnie coś będziemy robić, ale to też nie jest tak, że jeżeli ja w tej chwili powiem, że to jest część pierwsza bryła i to w drugiej już nie będę mogła w ogóle edytować okien i tych spraw, ponieważ no wiadomo, że ja często jak buduję, to coś dodaję, coś odbieram. Tutaj stwierdziłam, że już za dużo szkła mamy, więc nie chciałam dokładać, ale z drugiej strony może się zdarzyć tak, że stwierdzę, że może jednak coś jeszcze tu wrzucimy, jeśli chodzi o szyby. Także tak się prezentuje ten dom. Myślę, że on będzie całkiem ładny i całkiem fajną em, rzeczą, jeśli chodzi o pobieranie w mojej galerii. I tyle. Dziękuję. Trzymajcie się cieplutko, pamiętajcie o komentarzach, o łapkach, dawajcie znać, co sądzicie. Trzymajcie się, do usłyszenia. Komentarze, łapki mile widziane i zapraszam Was oczywiście na mój drugi kanał Game Scarlett, gdzie jak wybije dziesięć tysięcy subskrypcji, to będziemy się umawiać na dziesięć godzin live. Tutaj, na tym kanale. Ale y, musi też na tamte wybić dziesięć tysięcy. Cześć!